Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym miksie zdrapkowym. Taki kolorowy miks zdrapkowy za 25 zł. Ja już tutaj sobie wcześniej napoczęłam te super linie. Odkryłam już 18 symboli i jak widzicie, mam już jedną linię. Także 5 zł mam już na pewno gwarantowane, bo tutaj pierwszy, ten taki ostatni próg to jest 5 zł. Także piątaka już na pewno mam. I odkryjemy sobie wspólnie jeszcze 4 ostatnie symbole. To mamy tutaj super linię. Później mam białe złoto, kocham zdrapki, krzyżówkę za 3 zł. Jeszcze krzyżówki na filmiku nie drapałam, także to będzie też mój debiut z krzyżówką. I tutaj takie zdrapeczki szybkie 50, 2 razy pensja i lotek. Także łącznie draping za 25 zł. No i zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Dajcie też znać, czy lubicie któreś z tych zdrapek, bo ja takie wybrałam akurat, które mi się fajnie drapie. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania i trzymajcie bardzo mocno kciuki. Zaczniemy sobie od tego małego lotka za złotóweczkę i poszukujemy słonika. A tutaj mam pingwina, ślimaka, motyla i królika. Czyli niestety ta zdrapeczka jest pusta, jak widać. Więc lecimy teraz z tymi za 2 złote. Moje wygrywające liczby to 3 i 34. Muszę uważać, bo już jedną literkę odkryłam. 3 i 34 i takich liczb właśnie poszukujemy. A tutaj mamy 25, 1, pensja, 35, czyli było blisko, 26 i ostatnia liczba to 14. Czyli tutaj niestety nie udało mi się nic wydrapać. No nie. No także szkoda, ale mam jeszcze jedną pensję.
I tutaj mam takie liczby jak 27 i 18. Takich liczb szukamy. 29, 30, 17, 33, 25 i pensja. Czyli tutaj też niestety mamy pusto w tej zdrapeczce. Ok. To teraz szybkie 50. Zacznę sobie od bonusa. A tutaj są dukaty, czyli nie ma nic. Także teraz szukamy tutaj. 104, 500, 500, 50 tysięcy, 2 złote, 2 złote, 4 złote i 2 złote. No już tutaj widzicie, literki kontrolne odkryłam, no ale jak widać mam tutaj 2 złote, czyli ta zdrapeczka mi się zwróciła. Ok. No to odłożymy ją do <laughs> wygrywających zdrapek i teraz lecimy z krzyżóweczką. Jakby tak się okazało, że trochę mi się będzie dłużyć, no to trochę przyspieszę. Jak pójdzie w miarę sprawnie, no to nie będę przyspieszać. Także pierwsza literka to jest literka U.
Ok, czyli ostatnia literka, tak naprawdę ryby mi tutaj ratowało skórę, ale jest jak na złość V, a V nigdzie nie mam. Także zobaczmy jeszcze, czy niczego nie pominęłam. Literki D też tutaj nigdzie nie mam. Literki S nie mam. Ewidentnie tej literki R mi tutaj zabrakło, jak na złość. No i literki kontrolne też są różne. Także tyle drapania, a niestety na nic. <laughs> No ale tak to jest z tymi zdrapkami, że nigdy nie wiadomo. Także ta krzyżóweczka jest pusta. No i teraz kocham zdrapki na rozluźnienie. Moje wygrywające liczby to 7, 9, 21, 13. Takich liczb tutaj szukamy. 6, 11, 26, 27 i 18.
Czyli tutaj ten rządek mamy pusty. To lecimy z następnym. 24, 17, 14, 16 i 22. No, czyli też tutaj niestety w tym rządku jest pusto. Ale szukamy jeszcze w następnym. 35, 21. O, i mamy 21, fajnie. Czyli tutaj w Kocham Zdrapki już coś jest. 30, czwóreczka i 9. I 9 mam też, ale fajnie. Czyli dwie liczby trafiłam. Zobaczmy, czy jeszcze jakieś nie pominęłam. Ale tutaj nic nie pominęłam. Także zobaczmy sobie, co jest pod 21. Tutaj mamy 5 zł, a pod dziewiątką też 5 zł. Czyli wygrałam 10 zł w tej zdrapeczce. Fajnie. Super. Także odkładamy ją do wygranych zdrapek. I teraz białe złoto. Moje wygrywające liczby to 30, 24, 17 i 22. I moje liczby to, o tu już coś odkryłam, no tak, 18, 2, 33, 32, 2 i 23. Czyli ten rządek, kochani, mamy, no to wygląda puste, także lecimy z następnym. 8, 16, 3, 25 i 11. Czyli tutaj też niestety nic nie mamy. Jeszcze poszukam tych literek kontrolnych, żeby nie było. Dobra, są różne. Czyli już mam pewność, że ta zdrapka jest pusta i ląduje do tych przegranych. No i teraz przechodzimy do tej największej zdrapki. Super linie za 5 zł. Zostały nam 4 symbole do odkrycia. I jak widzicie, już jedną linię mam na pewno. Także teraz szukamy kolejnego symbolu. A tutaj mamy podkowę. Czy mamy gdzieś tutaj jakąś podkowę? Oczywiście jest podkowa. Tak, jest podkowa. Ale więcej podkowy nie ma. Teraz mamy słoneczko. I tutaj jest słońce. I tutaj też jest słońce. Proszę. Ale więcej słońca chyba tutaj na tej zdrapce nie ma. Także kolejny, przedostatni symbol to arbuz.
I tutaj mamy arbuzów też coś mamy. Ale nie, więcej arbuzów nie ma. I ostatni symbol kości. Czy tu są jakieś kości? Czy mamy więcej kości? Tutaj mamy kości. I tutaj. Ale to nam nic nie daje akurat. Czyli na to wygląda, że tylko jedną linię mam tutaj w tej zdrapce. Jeszcze spojrzę tylko, czy na pewno. No ale tak, dobra. No to patrzymy sobie, co tutaj się kryje. 5 zł. Także w tej zdrapeczce wydrapałam 5 zł. No i fajnie. Także tutaj w tym moim drapingu za 25 zł wygrały 3 zdrapki. Tutaj mamy 5, 10 i 12. Czyli na 25 zł wygrałam 12. Także nie jest źle. Prawie połowa. Także tak nawet możliwie myślę. Dajcie znać, czy draping Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, cześć, pa i do zobaczenia.